Czy to się już kameruje? Cieszę się bardzo. Widzę to tak, że najpierw idzie wstęp z reklam UNICEF-a. Ile milionów osób, tysięcy ginie z powodu niedożywienia i głodu. Między innymi w Afryce, niestety. No, a ja jestem naprawdę świnią i wyrzucam jedzenie. Owsianka bardzo mi nie wyszła na wodzie. Dosłownie nie miałem nic w lodówce oprócz owsianki. Znaczy w lodówce nic, w szafce była owsianka. I to takie zabarwione to jest taki obrzydliwy syrop, który też znalazłem, który długo już leży. Jest niedobre. I wyrzucam to jedzenie, mimo że ludzie głodują. Straszny dźwięk do ostatniej kropli. Nie chcę na to patrzeć. Poszło. Nie marnujcie jedzenia. Nie marnujcie jedzenia.